Ha? Moja nowa piszczałka! Nie ma jej!
Hej! Wracaj tutaj z tym listem!
A to dobre. Listonosz goniący psa.
O, jaki słodziutki, malutki, piszczący piesio! Muszę cię teraz mocno przytulić. O, zabawka mi się zepsuła.
No cóż, to czas na jeszcze jedną wycieczkę po mieście.
O, jak ja nie cierpię dnia sprzątania. Rety, naprawdę tego potrzebuję? No bo serio, używam jeszcze tych rekwizytów?
<laughs> Witajcie w wielkim bananowym konkursie komediowym! A teraz, panie i panowie, Pepper Clark!
Ha, już was nie potrzebuję. Sama dam sobie radę. Dziękuję! Bardzo się cieszę, że tu dzisiaj jestem. Szczerze mówiąc, cieszę się, gdy jestem gdziekolwiek. Więc czemu kurczak przeszedł na drugą stronę ulicy? Ponieważ miał dosyć tego ciągłego stania w miejscu. Widzę, że mam w pierwszym rzędzie kilka zwierzaków słodziaków. Hej, jak myślicie, ile zwierzaków potrzeba, żeby móc zmienić żarówkę?
Nie wiemy.
Serio? Miałam nadzieję, że będziecie wiedzieć, bo nie mam końcówki. Co że... Co wy tutaj robicie? Mówiłam, że już was wcale nie potrzebuję.
A serio? Tak się składa, że my wcale nie potrzebujemy ciebie! Dlaczego skunks przeszedł przez jezdnię? Bo z tej strony brzydko pachniało!
Żadne rekwizyty nie będą się ze mnie nabijały. Dlaczego banany nie lubią się opalać? Ponieważ schodzi z nich skórka!
O, tak? Hej, może powiesz mi to prosto w skórkę, e?
Ty się tak nie gorączkuj, bo wyskoczysz ze skórki. O, podoba im się! Chyba się co do was myliłam. Jesteście super zabawne!
Zwycięzcą wielkiego bananowego konkursu jest... Super Banan!
Oczywiście.